Witam wszystkich na kanale Fortuny, z tej strony Piłkarzyki i kolejny sobotni materiał merytoryczny. Wiadomo, co się dzieje w świecie piłki, wiadomo, jak wiele informacji poświęconych jest sprawie koronawirusa, my jednak chcielibyśmy odbić w stronę powiązaną z tym, co dzieje się w tej chwili w całym piłkarskim świecie, niemniej jednak nie bezpośrednio i dlatego przywołując przykłady z przeszłości, nieco bardziej odległej, ale również niedalekiej, chcielibyśmy pokazać Wam, jak tak naprawdę wyglądały inne kryzysy piłkarskie na świecie. Mówiliśmy już w naszych odcinkach, jak dynamiczna jest sytuacja. Zresztą myślę, że większość z Was oglądających ten materiał doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jak trudno jest w tej chwili oszacować, co dalej z sezonem 2019-2020 w Europie. Dlatego poświęciliśmy nieco więcej czasu, żeby przyjrzeć się tym historycznym przypadkom, kiedy dochodziło do takich drastycznych scenariuszy i ostatecznie piłka nożna musiała przegrać z pewnymi okolicznościami. Najbardziej powszechne okoliczności, które niestety wymagały kapitulacji ze strony piłkarskich działaczy, piłkarskich hierarchów, to te, które wiązały się z wydarzeniami politycznymi. No i tak warto przywołać te najbardziej odległe zdarzenia, które doprowadziły do masowych zawieszeń, a w ostateczności do masowych odwołań piłkarskich sezonów na początku XX wieku. Oczywiście trzeba mieć na względzie to, co działo się z II wojną światową w okresie 1939-1945, ale jako że słowo się rzekło i wspomniałem o początku XX wieku, to przypomnijmy sobie, jak sprawa wyglądała w czasie I wojny światowej. W zasadzie 4 sezony trwała piłkarska posłucha związana z I wojną światową. Pierwszy sezon, który tak poważnie odczuł przetasowania polityczne, to sezon 1915-1916. W wielu państwach niedokończony, anulowany i tak w przypadku angielskim chociażby to był pierwszy ten, w który nie rozstrzygnięto i nie wyłoniono piłkarskiego mistrza. Później przez 4 kolejne lata, a więc sezon 16, 17, 17, 18 i 18, 19 nie toczono rozgrywek europejskich. Po powrocie do normalności, po ustabilizowaniu się sytuacji po traktacie wersalskim można było do rozgrywek piłkarskich wrócić. Jest jedno wydarzenie, które jest ciekawostką, o której nie wszyscy wiedzą z tamtego okresu. Wówczas, kiedy piłka stała, kiedy nie rozgrywano oficjalnych rozgrywek na poziomie krajowym. Oczywiście tutaj też warto przypomnieć, przywołać, że w przypadku wojen, czy to I wojny światowej, czy to II wojny światowej, życie sportowe, życie piłkarskie miało się, no wiadomo, że nie dobrze, ale mimo wszystko jako tako miernie, dlatego że na poziomie regionalnym toczono rozgrywki, czy to w przypadku niemieckim, czy to w brytyjskim, jest wiele ciekawych historii związanych z tamtymi rozgrywkami. To oczywiście było coś, czego nie można było przenieść na mistrzostwo krajowe, dlatego mówi się i przyjmuje, że wówczas nie rozgrywano rozgrywek mistrzowskich. Ta ciekawostka, o której chciałbym powiedzieć przed chwilą, ale wkradła mi się anegdotka, to ta dotycząca końcówki 1914 roku. Wówczas sytuacja na froncie zachodnim była bardzo intrygująca. Jak wiecie, bądź też nie, była to wojna okopowa, co zresztą zobrazowane było w ostatnim oscarowym filmie 1917. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu Sama Mendesa, to serdecznie polecam. W tychże widocznych na filmowych kliszach okopach stacjonowali żołnierze zarówno jednej, jak i drugiej strony. Ja akurat powołam się na stronę angielską i niemiecką. Rozegrano pod koniec 1914 roku w świątecznych okolicznościach taki spajający obie strony sparingowy mecz. To było coś, co w czasach bardzo niepokojących zjednoczyło obie strony. No, nie wszyscy może zdają sobie z tego sprawę, ale tak, do takich meczów sparingowych, czy też w ogóle wymiany zdań, wymiany wrażeń jednej i drugiej strony dochodziło w okresie tych występujących sporadycznie, ale mimo wszystko rozejmów. Taki właśnie rozejm, świąteczny rozejm pod koniec 1914 roku miał miejsce. Udokumentowywany jest on w relacjach wielu żołnierzy brytyjskich, niemieckich. Ten świąteczny rozejm fajnie też pokazuje, że piłka nożna tak naprawdę czasami <laughs> jest ważniejsza niż te sprawy najbardziej palące i tak też miało miejsce wówczas. Później z tego argumentu zapewne mógł korzystać Bill Shankly, kiedy w swoim sławetnym już wywiadzie mówił, że nie ma nic ważniejszego na świecie od piłki nożnej. Jeszcze jedna ciekawostka z tamtego okresu, mianowicie kiedy Anglicy w latach przeze mnie podanych wcześniej nie grali, Szkoci uczynili coś zupełnie innego, odmiennego. Przez cały okres I wojny światowej rozgrywki szkockie na poziomie profesjonalnym były toczone. Ba! Zostały rozstrzygnięte, trzykrotnie po trofeum sięgał Celtic, raz mistrzem został zespół Rangersów. Wspomniałem o II wojnie światowej, tutaj warto wspomnieć, że to był chyba ten najgłębszy i najpoważniejszy kryzys piłkarski. 7 sezonów w Anglii nierozegranych, podobnie sprawa miała się w Polsce, bardzo podobnie we Francji. Jeżeli chodzi na przykład o państwa osi, to tutaj sytuacja była nieco bardziej komfortowa dla świata piłki nożnej. Włosi zawiesili swoje rozgrywki w okolicach 1944 roku, wcześniej mistrzów wyłaniano. W Niemczech również było to nieco bardziej liberalnie organizowane, aniżeli w przypadku brytyjskim, francuskim czy też wspomnianym przeze mnie polskim. Tam jednak miał miejsce gigantyczny paraliż, który poniekąd przypomina to, co dzieje się w niektórych scenariuszach pisanych teraz, w 2020 roku, na moment związany z wybuchem pandemii, czy też epidemii koronawirusa, zależnie od tego, jak geograficznie do tego problemu podchodzimy, no ale wiadomo, że warto stosować termin pandemia, bo jest to problem światowy. Ciekawostka związana z tamtym okresem jest taka, że był to ostatni czas, w którym nie wyłoniono mistrza w krajowych rozgrywkach, na przykład w Anglii. Dlatego niektórzy sięgają do czasów pierwszej, jak i drugiej wojny światowej, żeby zobrazować, że takie sytuacje na przykład w angielskiej piłce miały już miejsce i dlatego też niektóre media angielskie cały czas rozpisują się na temat tego voidu, tego zamknięcia sezonu, który ostatecznie miałby pozbawić tytułu mistrzowskiego w sezonie 2019-2020 Liverpool. Ale żeby nie sięgać tylko do czasów naprawdę już bardzo archiwalnych, chociaż niezwykle istotnych, warto wspomnieć o tym, co działo się w drugiej dekadzie XXI wieku. I tutaj zajrzymy do Egiptu i do tego, co wiązało się z arabską wiosną. Oczywiście wydarzenia z 2011 roku i późniejsze z 2012 czy też z 2013 roku. Warto wspomnieć, że przez 2 lata egipska liga nie funkcjonowała na poziomie profesjonalnym, albo inaczej, funkcjonowała, jednakże nieznane były ostateczne rozstrzygnięcia. Wiązało się to bezpośrednio z zawieszeniami ligi, jakie wystosowała egipska Federacja Piłkarska. Do dzisiaj sezon 2011-12 i sezon 2012-2013 nie mają mistrzów i to pomimo tego, że sporą część ze spotkań, które były planowane, udało się rozegrać. Wiązało się to oczywiście z protestami społecznymi, z tragedią, ze śmiercią wielu osób, które chociażby w przypadku tych pamiętnych wydarzeń, zamieszek, które doprowadziły do tratowania wielu dziesiątek ludzi. To wszystko ostatecznie złożyło się na to, że Egipcjanie zdecydowali się zawiesić ligę, by ostatecznie odwołać wszystkie pozostałe mecze w piłkarskim roku kalendarzowym i uznać sezon za nieważny. To jest też o tyle interesujące, że wiązało się to z takim pełzającym zamachem, który przerodził się w coś potężnego, w coś dającego naprawdę niespodziewane efekty. To też uderza bezpośrednio do problemu, z którym europejska codzienność piłkarska styka się obecnie w czasach walki z koronawirusem. Ten 2011 rok i pamiętne osoby, później również ustępujące ze swoich stanowisk, takie jak prezydent kraju Hosni Mubarak, który przecież niedawno pod koniec lutego zmarł. To wszystko toczyło się oczywiście w oparach pewnego politycznego absurdu, ale ostatecznie doprowadziło do zakończenia rozgrywek ligowych, więc nie jest tak, że tylko czasy niezwykle odległe wiążą się z tym bezpośrednim sąsiedztwem europejskim, jeżeli chodzi o zawieszanie bądź też anulowanie rozgrywek. Rewolucja w Egipcie 2011-2012 najlepiej o tym świadczy i też te zamieszki piłkarskie na stadionie w Port Said, które doprowadziły do śmierci wielu osób. W takich okolicznościach również sezon był zawieszony, mógł być zawieszony, no i ostatecznie tak się stało. Mistrz nie był znany. Jak już jesteśmy przy tych politycznych rozgrywkach, które doprowadzają do anulowania bądź też do przekładania wielu spotkań, czy też do reform ligi bezpośredniego, chociażby to się odbija od tych głosów, które postulują zakończenie rozgrywek w Polsce i późniejsze przyspieszenie reformy, które doprowadziłoby do startu nowego sezonu. Ja wiem, że tych plotek jest cała masa, dlatego teraz nie będę się nimi zajmował, ale chcę się odnieść do tego, co działo się za naszą wschodnią granicą po 2014 roku. Sezon 2013-2014. On przecież, mam w pamięci to, co działo się wówczas na stadionach ukraińskich, w pewnym momencie był bardzo zagrożony i było całkiem spore prawdopodobieństwo, że nie zostanie dokończony w takiej formie, jakiej powinien być. Jeżeli chodzi o wspomnienia z tamtych lat, bo przecież to już kilka lat temu było, a no stykaliśmy się na co dzień z tymi problemami związanymi z tym, co dzieje się z ukraińską Premier Ligą, no to warto wspomnieć, że przecież to, co działo się w związku z rosyjską agresją na Ukrainę w 2014 roku, doprowadziło w ostatecznym rozrachunku do przyspieszenia planów ukraińskich włodarzy i do ostatecznego przeistoczenia ligi z ligi 16-zespołowej w ligę 14-zespołową. W sezonie kolejnym 2014-2015 już 14 zespołów przystępowało do rozgrywek w ukraińskiej Premier Lidze. Co ciekawe, to jest też taki przypadek, w którym pomimo tego, że ostatecznie sezon został dokończony przy zamkniętych trybunach, pod koniec to, co działo się w obrębie Doniecka i Ługańska, te niepokoje społeczne, te wymiany ognia i tak dalej, i tak dalej, to wszystko doprowadziło do tego, że toczono mecze, co przypomina również to, co dzieje się w chwili obecnej w Europie, za zamkniętymi drzwiami, bez udziału kibiców. Następny sezon też z drobnymi potknięciami, bo chociażby te dwa zespoły z Krymu przecież nie przystąpiły do rozgrywek. Tutaj warto wspomnieć, powołać się na FC Sewastopol, na Symferopol. Te zespoły po prostu musiały zostać pewnego rodzaju próżni postawione. Ta próżnia przełożyła się ostatecznie do takich dość drastycznych rozstrzygnięć, dlatego że Tawria Symferopol to jest zespół, który po 2014 roku musiał przejść całkowity, <laughs> nie chcę powiedzieć rebranding, rebranding z konieczności wskutek tego, że część klubu, część działaczy odeszła w stronę rosyjską, część klubu pozostała po stronie ukraińskiej i przeniosła się do Chersonia. Tam przecież dzisiaj właśnie funkcjonuje Tawria FC. Sewastopol to jest ten sam kazus, podobna historia, także założenie odrębnego tworu ukraińskiego i odłączenie głównego pionu sportowego na korzyść oczywiście rosyjską. Po 2014 roku FC Sewastopol w nowej formie został również włączony w rozgrywki rosyjskie. Tak więc jak widzicie, sezon też może tak zostać naruszony przez przetasowania polityczne. No i przypadek najnowszy, bo wydaje mi się, że o tym, co dzieje się w Chile, mówi się bardzo mało w Polsce, a nie powinno się, powinno się zwracać na to większą uwagę. Protesty w Chile pod koniec 2019 roku, od października, od końcówki, mające bezpośrednie przełożenie na piłkę nożną w tym kraju, na Campeonato Nacional, na rozgrywki chilijskie. Oczywiście Universidad Católica został uznany Kraju po tych dość niezbyt klarownych finiszach rozgrywek, kiedy to ostatnie kolejki zostały po prostu odłożone w czasie, by ostatecznie anulować końcówkę tego sezonu. Tam konsensualnie doszli działacze piłkarscy do wniosku, że jako że wszyscy zgadzają się na tytuł Universidad de Católica, przyznany zostanie on temu zespołowi, jednakże nie było spadków, nie było awansów. Brzmi podobnie, bardzo podobnie do tego, o czym mówi się w perspektywie koronawirusa w 2020 roku, zwłaszcza jeżeli dywaguje się na temat potencjalnych scenariuszy rozstrzygnięcia kryzysu sezonu 2019-2020. Te protesty w Chile w ogóle cały czas trwające, związane z osobą prezydenta cały czas obecnego Sebastiana Piñery, także cały czas rodzą pewnego rodzaju zagrożenie i to też daje do myślenia w kontekście koronawirusa i światowej pandemii. Gdyby na przykład, bo cały czas zapominamy o tym, że przecież my się izolujemy, my możemy się zamknąć w domu i prowadzić akcję nie wychodź się ze swojego mieszkania, ale w przypadku takich społecznych buntów, społecznych zamieszek, zwłaszcza na drugiej półkuli, gdzie mamy zupełnie inną porę roku, no to może doprowadzić do potężnych konsekwencji. W przypadku takich milionowych protestów, które nie tylko toczyły się w Chile pod koniec 2019 roku, to taka krótka informacja jeszcze, protesty z uwagi na nierówności społeczne narastające od dłuższego czasu, w końcu to wszystko wybuchło, no i wyprowadziło niejako mieszkańców Chile na ulicę w obawie przed niesprawiedliwością i w proteście przed niesprawiedliwością zaczęli oni właśnie artykułować swoje interesy. Gdyby ten koronawirus wszedł do Chile w takich kontekstach, a wiemy, że Ameryka Południowa, jak i Afryka to są te dwa najmniej bodajże, jeżeli się nie mylę, naruszone kontynenty, jeżeli chodzi o koronawirusa, no to możemy sobie wyobrazić skalę tragedii. Wówczas ten paraliż nie odbywałby się tylko w europejskiej piłce, ale również w piłce południowoamerykańskiej, w dalszej kolejności, jak wiemy, no w polityce w piłce nożnej światowej, bo no to doprowadzi do wszechobecnego paraliżu i wszechobecnych problemów z rozgrywkami. No ale warto wspomnieć, że ten sezon 2019 nie został rozegrany do końca i to też były rozgrywki, które uległy anulowaniu, pomimo tego, że udało się mistrza wyłonić. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, w którym przybliżaliśmy, spoglądaliśmy, jak kształtowały się anulowania poszczególnych sezonów w różnych państwach na całym świecie, nie tylko w związku z wydarzeniami wojennymi w pierwszej i drugiej wojnie światowej. Za uwagę w dzisiejszym materiale serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale z nami, piłkarzykami na kanale Fortuny. Trzymajcie się, cześć!